Słyszycie, jestem na Wrocławskim Festiwalu Dobrego Piwa. Tak naprawdę na końcówce, zarówno i na końcówce, jeżeli chodzi o czas, jak i chodzi o lokalizację. Tak naprawdę w tamtą stronę, jakbym tylko poszedł, to już nic nie ma, nie? Tam już jest pustka. Także zabrałem was na granicę. No i na granicy mamy scenę. Dzisiaj naprawdę zdarzyło się zobaczyć bardzo fajne kawałki. Pogadać z ludźmi. Był Tynio, także super było się spotkać. Tynio zrobił bardzo fajne zakupy. No i co? No i powoli ten wieczór będzie się zbliżał ku końcowi. Ja tak naprawdę spróbowałem tylko trzy piwka, bo dzisiaj nie mogę sobie pozwolić na za dużo. Jutro muszę być na chodzie. Także delikatnie, no chyba że coś się zmieni, no zobaczymy. Ale na razie tylko trzy piwka i koszulkę. Koszulkę zaprezentuję prawdopodobnie na następnej recenzji. Koszulka z jednego z browarów, gdzie dzięki znajomości, oczywiście nie znajomości, znaczy tak, znajomości Tynia, metod rozmowy z ludźmi, tylko metod rozmowy z ludźmi bardzo formalnie. Chodzi o umiejętność rozmawiania z ludźmi i to otwartość, którą Tynio ma. I dzisiaj miałem okazję ją poznać. Przy każdych zakupach Tynio jest tak otwartym człowiekiem i tak się z nim dobrze rozmawia. Jednak tam nie tyle, z nim się nie tylko dobrze rozmawia, Tynio się dobrze słucha. Także mam wielkie szczęście, że udało mi się cię poznać, bo pewnie oglądasz ten zapis. Także twoje zdrowie, nie? To jest bardzo wyjątkowa znajomość. No. To był kolejny raz, który doświadczyłem. No a przy okazji zobaczymy, jak ten wieczór się potoczy, bo to różnie może być. Jest dobrze, jest dobrze. Zamykają się o 24. Więc jeszcze chwila jest, bo mamy za 15 11. Także jeszcze chwilę tutaj pobędę, może jeszcze jakieś piwko. No i żyjemy sobie. A tak naprawdę <laughs> haha, najlepsze jest to, bo to festiwal dobrego piwa, a ja wam tu kraty pokazuję, nie? To jest dobre, że kraty pokazywać. Tak naprawdę tam jest dużo dobra. Dużo dobra różnego. Akurat jest w tych rejonach najbardziej jest rozpowszechniona gastronomia, natomiast ogólnie no jest dużo, dużo piwek. Ale ja nie jestem taki, nie lubię tego robić, nie? Nie lubię nagrywać filmików tak otwarcie, chodząc wśród ludzi. Lubię się skupić na tym, co robię. No to też, a też nie jestem taki, bo to no jestem bardzo specyficznym człowiekiem, że tak powiem, bo dwie, trzy osoby, jestem spoko, jestem w stanie się otworzyć, pogadać, natomiast z reguły w grupie jestem bardzo skrytą osobą. Chociaż ogólnie też myślę, że na żywo nie mam tego Tej smykałki do rozmowy, nie? Jakoś tak, może te filmiki trochę mnie otwierają czasami. Siemanko, dam Iwan. Halo, halo, kiedy zbunkrowanie? No jest szansa na zbunkrowanek, jest pewna szansa na zbunkrowanek za tydzień w piątek. Natomiast szansa nie jest duża. Oscyluje w granicach 40%. Albo nie, źle. 70%. Albo 80%? <laughs> Nie wiem, czy będę muszę podnosić ją, ale jest szansa, nie? Siemanko Koparka, siemanko Florek. Dzięki, dzięki, stara czapka, czarodziej z Oz, tak się kojarzy, tak myślę, że przeciętny człowiek mógłby złapać to jako czarodziej z Oz, jako ten, OS. Natomiast to są Orioles, czyli kacyki. Kacyki są takie ptaki. No, kacyki, ale kacyki też dobrze pasuje do naszego polskiego słowa, też powiązanego jakoś tak brzmieniowo, myślę, z tym. Także kacyki są spoko. Duża frekwencja? Dość duża, dość duża. Nie ma, są browary, gdzie jest kolejka, są browary, gdzie można wejść od ręki, no to zależy, nie? Storczyk YouTube, siemanko. Czy będę jutro na festiwalu? Jest pewna szansa na to, ale nie wiadomo. Nie wiadomo, zobaczymy. Nie nastawiałbym się w 100%, ale zagrożenie istnieje, nie? Jesteś <laughs> tak, tak. No mogę, mogę. Natomiast zobaczymy. No festiwal to jest do 12, więc zobaczymy, co dalej noc przyniesie. Dobra, to była taka krótka wrzutka. Ja się zajmuję nadal obecnością tu i teraz, bo myślę, że tym się powinniśmy wszyscy zajmować, obecnością tu i teraz. A jak się jest przynajmniej w dobrych miejscach, nie? Także idę się zanurzyć z powrotem w ten klimat, bo jest spoko, naprawdę spoko. Także trzymajcie się, nara.